Cześć, jestem wraz z kotem Jerem w mieszkaniu i się pytamy, kiedy malinowe info?
Serwus, witam Was serdecznie w drugiej części filmiku serii Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Jak widzicie po tytule, odcinek ten nazywa się troszkę inaczej. Tą serię filmików chciałbym teraz nazywać Malinowe Info i troszkę go zmienić, urozmaicić. Wzorowałem się filmikami, które tworzy Cybermarian. Pozdrawiam Cię, Cybermarianie, jeśli to oglądasz. On nagrywa serię filmików Cyberinfo i troszkę zgapiłem od niego koncepcję tworzenia tych filmów i dlatego nasze odcinki będą się nazywać Malinowe Info. Pod ostatnim Q&A zadawaliście dużo pytań i teraz się postaram na nie odpowiedzieć. A teraz krótki filmik zatytułowany Co się stanie, jak nie zakręcimy dobrze kranu w naszym fermentorze. Kiedy kolejna część wina z bananu? Faktycznie pierwsza część się pojawiła już dawno temu, a drugiej ciągle nie ma. Wino dochodzi, zlewałem je z nadosadu, jakiś tam materiał mam nagrany, także niebawem będzie druga część. Trochę się spóźniłem, bo druga część wina bananowego jest już na kanale, także tu jest link do materiału, zapraszam. I tutaj widzicie to wino bananowe. Ono już ładnie wyfermentowało, ale się klaruje, także będę je zlewał niedługo drugi raz na dosadu i może wtedy się pojawi materiał. Kiwi też mam do zlania, brzoskwinie i rabarbar z truskawką. Te wina tutaj potrzebują mojej uwagi, także cierpliwości, niebawem druga część tego i innych nastawów. A teraz mały przerywnik. Serwus malinowe nosy, z tej strony kreatywny, majsterkuję w swoim warsztacie i jestem w malinowym info. Marcin pyta, ile razy balon ci wybuchł? Na szczęście w mojej karierze winiarskiej póki co nie miałem sytuacji, żeby mi balon wybuchł. Zazwyczaj dzieje się to wtedy, kiedy rurka fermentacyjna od góry nam się zapcha. Na przykład jakieś owoce w balonie pójdą do góry, zatkają rurkę, gaz będzie się zwiększał, zwiększał, aż w końcu wysadzi i wszystko pójdzie po suficie. Albo może nawet wybuchnąć balon, jak jest szczelnie zamknięty. Część z Was na pewno już miała takie przygody. Jeżeli chodzi o wybuchy, to miałem tylko takie sytuacje, że za wcześnie wino zabutelkowałem i czasem w piwnicy korki strzelały i wino się wylewało.
Co ty, malinowy nosie, ty? Co? Przeczyściłbyś senereczki, co?
A w międzyczasie też Patryk pisze, a mi dziś 20 litrów nastawu poszło w kibel, pękł balon.
Niefajna sytuacja. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o te balony, to miałem faktycznie kilka sytuacji, kiedy balon mi pękł i zawartość wylała się. Jeżeli to się dzieje na dworze, to pół biedy. Natomiast jeżeli to się dzieje w domu i nie wiem, 30 litrów wina albo 20 litrów cytrynówki wylewa się na podłogę, słodkiej cytrynówki, która się klei dodatkowo, no to jest trochę zachodu. Także już nieraz piętro niżej sufit był zalany. Czy zdarzyło Ci się kiedyś rozwalić balon z zawartością? Bo mi tak. Kolejny komentarz do tej sytuacji z balonami. Pamiętajcie, żeby bardzo ostrożnie postępować, jeżeli robicie coś z balonem szklanym, czy to go przestawiacie, przesuwacie, podnosicie, bo to jest szkło i najlepiej trzymać balony w koszach. Pytanie do następnego Q&A. Ile razy twój brat bliźniak zastąpił Cię na odcinku i o tym nie wiedzieliśmy? Kto jeszcze nie wie, mam brata bliźniaka faktycznie i można by tutaj coś kombinować, ale nie, brat raczej nie występuje przed kamerą, także nie było takiej sytuacji, kiedy on tu mnie zastępował, także bądźcie spokojni. Ale porozmawiam z bratem, może uda mi się go kiedyś namówić, żeby wystąpił za mnie albo ze mną w materiale. To pytanie mnie rozbawiło. Bartek pyta, dlaczego masz skośny sufit w piwnicy? <laughs> Zapewne chodziło mu o to pomieszczenie, w którym się teraz znajdujemy. Studio. Jest tu faktycznie skośny sufit, ale to nie jest piwnica. To jest pomieszczenie, w którym nagrywam i to pomieszczenie znajduje się na piętrze, a nie w piwnicy. Poddasze to jest właściwie, stąd ten skośny sufit. A przy okazji pokażę Wam, jak to studio kiedyś wyglądało. W 2013 roku, jak zaczynałem nagrywać, to właśnie tak wyglądało studio. Widzicie, tutaj z tyłu jeszcze jest okno, którego teraz nie ma. Zamurowałem to okno po to, żeby właśnie zrobić tutaj ścianę taką pod studio, żeby to ładniej wyglądało i lepiej się prezentowało. Obecnie tak to wygląda. Trochę się już w tym studio nie mieszczę, także kombinuję, gdzie by tu znaleźć jakieś inne pomieszczenie i wszystkie te balony mieć w jednym miejscu i jakoś to fajnie urządzić. Ale póki co jest jak jest. Marecki pisze, mam nadzieję, że odpowiesz na to pytanie. Co sądzisz o drożdżach turbo 24-godzinne? Drożdże turbo przeznaczone są do szybkiej fermentacji. Nie używamy ich do win, cydrów czy piw. Te drożdże służą raczej do przefermentowania szybko cukru z owocami lub bez i później do dalszej obróbki, czyli destylacji. I do tego nadają się idealnie i warto takich drożdży używać, bo wtedy w krótkim czasie mamy gotowy zacier do dalszej przeróbki, natomiast do wina nie stosujemy absolutnie turbodrożdży. A teraz mały przerywnik. Zobaczcie mój skok z dachu 28-piętrowego budynku.
A, tam się no możesz machać jeszcze tak. Spokojnie do kamery.
Marek, siema, serwus malinowy nos z tej strony.
<laughs> Krawędź skaczesz na komendę go, nie przejść. Szerzej troszkę. Rewelacja. Jesteś gotowy? No to patrz przed siebie, głęboki wdech. Ready, set, go!
Co z projektem Mauzer? Będziesz butelkował? Ostatnio pojawiła się trzecia część materiału z Mauzerem, kto jeszcze nie widział, gdzieś tu wyskoczy link. Póki co wino musi przezimować, ułożyć się, wyklarować i po zimie będę myślał, co dalej z tym winem. Planuję przygotować paletę butelek, korków, kapturków, fajnych etykiet i to wino zabutelkować, nagrywając czwartą część materiału dla Was. Także Arkadiuszu, będę to wino butelkował. Przygotowuję się do tego, ale to nie nastąpi dziś, tylko dopiero za jakiś czas. Ziombiel pisze, no ja już się gubię, czy tylko ja to oglądam, nie robię wina ani niczego związanego z tym tematem, a jednak oglądam odcinki. Bardzo się cieszę, że mimo, że nie działasz w temacie, oglądasz filmiki, staram się te filmiki nagrywać tak, żeby właśnie przyjemnie się oglądało, nawet nie działając w branży. Czy wino w temperaturze 16 stopni się uda zrobić? Tak, uda się zrobić takie wino, Kazimierzu. Jeżeli robisz wino na drożdżach aktywnych, to niektóre drożdże aktywne mają już tolerancję i zaczynają pracować gdzieś od 8 stopni nawet. Przy niższej temperaturze proces fermentacji jest spokojniejszy i przez to efekty smakowe i końcowy produkt jest dużo lepszy niż jakbyśmy nastawili wino, które by przefermentowało w 25 stopniach rachu ciachu. Także i jak najbardziej, Kazimierzu, taka temperatura jest ok do nastawów. A teraz mały przerywnik.
Witam bardzo serdecznie, właśnie prowadzę streama i jestem w Malinowym Info. Pozdrowienia od czatu na Malinowego Nosa.
Jaką temperaturę masz w winiarni? Może jakiś live? Ile masz łącznie butelek? Pozdrawiam. Jeżeli chciałbyś pomocy, jeżeli chodzi o stronę graficzną, to chętnie pomogę. Co do pomocy, jeżeli chodzi o stronę graficzną, Virtual Official, to jak najbardziej. Jeżeli chciałbyś pomóc, to napisz do mnie na konkursy @malinowynos.pl, czy inne osoby, które chciałyby pomóc przy tworzeniu miniaturek, filmów, ewentualnie jakiejś obróbki, to zapraszam do współpracy. Jeżeli chodzi o temperaturę w winiarni, to obecnie jest około 18 stopni, jak widzicie. Ile masz łącznie butelek? Nie napisane czy pustych, czy pełnych, także nie wiem, które liczyć. Nie no, żartuję. Ta ilość się cały czas zmienia. Tak naprawdę to nie mam dużo tych butelek. W balonach dużo wina stoi. W piwnicy mam gdzieś z 500 butelek. Na regałach. Tutaj gdzieś z 50, 100, a tak to wszystko jest w balonach. Butelki są w ciągłym obiegu. Rozdaję, wypijam, uzupełniam, także krążymy w kółko i jest ok. A co do tego live'a, to kto wie, może się kiedyś pojawiam na kanale. Póki co się muszę przełamać, bo troszkę się wstydzę, także nie nagrywam live'ów.
Ale może za jakiś czas. Q&A. Od czego powinienem zacząć zabawę z winiarstwem? No przede wszystkim od obejrzenia wszystkich moich filmów na kanale. Nie no, żartuję. Filmy oczywiście polecam, bo jest tu dużo materiału, dużo poradników, przepisów na wina i nie tylko, także najlepiej zaopatrzyć się w jakąś literaturę, poprzeglądać internet, pooglądać filmiki, zaopatrzyć się w jakiś pierwszy sprzęt i działać. Tutaj bardzo dużo jest potrzebne praktyki, także teoria teorią, a te nastawy muszą powstawać i wtedy z biegiem czasu zobaczysz, że robienie win jest bardzo proste, jeżeli tylko mamy surowiec. Kaktus pisze, gdzie kupiłeś licznik cukru? Nie wiem, o jaki licznik chodzi, ja cukru nie liczę, może to i lepiej, bo jakbym liczył ten cukier, to w sezonie trochę dużo go schodzi i bym się chyba załamał, także nie kupiłem licznika cukru, nie mam licznika cukru. Chyba że chodziło Ci o cukromierz, to zapraszamy do naszego sklepu www.malinowynos.pl, tam można go zakupić. Jak to jest z tym siatkowaniem wina? Czy dodajesz siarkę podczas butelkowania? Jeżeli chodzi o siatkowanie wina, to tak, jeśli mam już wino zabutelkowane i chcę je zabrać do znajomych, to zazwyczaj wkładam je do jakiejś siatki albo torby, także siatkuję wina jak najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o siarkowanie wina, to staram się tego nie robić. Staram się robić wina eko, bez dodatków siarki. Jeżeli jest konieczność, bo coś się złego dzieje, to wtedy ta siarka jest pomocna. Natomiast jeżeli zrobimy odpowiednio mocne wino, czy odpowiednio wyfermentujemy, to ono powinno być odporne. Jeżeli nie jest słabe alkoholowo, tego alkoholu jest więcej, to ta siarka nie jest konieczna i ja tej siarki nie dodaję. A teraz mały przerywnik. Jestem w winiarni i nagrywam dla Was nowy odcinek i jestem w Malinowym Info. Kiedy jakieś gotowanie? Ja gotuję cały czas. Ostatnio robię obiady do słoików, żeby mieć zawsze szybki obiad w lodówce. Leczo, fasolka po bretońsku, pulpety w sosie pomidorowym ostatnio robiłem. Bardzo fajna opcja, polecam. Przychodzę wieczorem, nie mam czasu, wyciągam słoik, podgrzewam i obiad gotowy. Także świetna opcja dla osób zabieganych czy nie mających czasu po pracy czegoś ugotować. A co do filmików kulinarnych na kanale, to będę chciał czasem wrzucić jakiś filmik z gotowania. Nie chciałbym tylko robić tych alkoholi, alkoholi. Czasem jakaś przekąska, czy coś obiadowego, czy coś dobrego do zjedzenia. Myślę, jest fajną odskocznią. Także mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu. Czy będziesz zapraszał jeszcze jakichś gości do swoich nagrań? Co z serią Wjazd do piwnicy? Będzie kontynuacja? Pozdrawiam. Pozdrawiam Cię, Przemku. Jeżeli chodzi o gości i o serię Wjazd do piwnicy, to pewnie będzie kolejna część wjazdu do piwnicy. Tylko muszę mieć jak wjechać i gdzie wjechać do tej piwnicy. Także jeżeli chcielibyście, żebym wpadł z kamerką, pokazał wasze królestwo, to napiszcie do mnie, umówimy się i podjadę, zrobimy z tego odcinek. Jeżeli chodzi o nowe osoby w filmach, to na pewno się będą pojawiać. Niestety mało kto chce ze mną występować tak publicznie przed kamerą, ale Czasem kogoś namówię i staram się urozmaicić też filmy, nie tylko swoją facjatę pokazując, ale kogoś ze mną, także pracuję nad tym cały czas. Pozdrawiam Malinowy, Twoje filmy zachęcają do rozpoczęcia przygody z winami. Czy woda na syrop cukrowy powinna być wcześniej przygotowana? Pozdrawiam Cię, Piotrze, życzę wszystkiego dobrego. Jeżeli chodzi o mnie, to ja używam głównie wody kranowej, nie przygotowywuję jej. U mnie woda w kranie jest ok, nie odczuwam, żeby była zła. Jeżeli macie dobrą wodę w kranie, to myślę, że nie warto, natomiast jeżeli macie niepewną, to warto ją przygotować, czy ewentualnie przez jakiś dzbanek filtracyjny przelać tą wodę i dopiero robić syrop cukrowy. I myślę, że to koniec pytań w tym materiale. Nie chciałbym, żeby filmik był za długi, tak. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach pod filmem, odpowiem na nie w kolejnej części materiału. Natomiast jeżeli chodzi o tę nową serię filmików Malinowe Info, to zerknijcie sobie na kanał Cybermariana, zobaczcie jego Cyberinfo. Pozdrawiam Cię jeszcze raz, Cybermarianie. Ja tutaj w tym filmie wrzuciłem już kilka przebitek tego, jak to mniej więcej by mogło wyglądać. Dajcie znać, czy taka koncepcja się Wam podoba. Jeżeli byście chcieli wystąpić w kolejnym odcinku, pokazać Waszą piwnicę, czy fajne miejsce, czy ciekawe zajęcie, to podsyłajcie do mnie filmy na maila malinoweinfo@gmail.com. Mnie się ta cała koncepcja odcinków Malinowe Info bardzo podoba i mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka seria filmików Malinowe Info, czy wolicie starą Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. No a póki co to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!